Dzień dobry Państwu. Witam ponownie w mojej pracowni. Chciałbym kontynuować temat naświetlania negatywów, czyli doboru parametrów ekspozycji. Ostatnio wspominałem o, w materiale, który dotyczył również światłomierzy, o tym, że one są wyskalowane na osiemnastoprocentowe odbicie i że w systemie strefowym Ansela Adamsa jest to tak zwana piąta strefa. Troszeczkę od tego bym wyszedł, ponieważ e, zrozumienie tej idei jest bardzo przydatne w zrozumieniu mojego podejścia do fotografowania zimą. Dlaczego fotografowanie zimą jest takie specyficzne? Bo proszę sobie wyobrazić, że krajobraz zimowy, bo fotografowanie zimą w pomieszczeniach to nie ma takich wyzwań, tak? Fotografowanie na zewnątrz, gdy mamy śnieżny krajobraz, to mamy niebo, które jest źródłem światła, mamy śnieg, który odbija bardzo duże ilości światła i tak naprawdę, jak sobie na to spojrzymy, czyli mamy wszystko, wszystko bardzo, bardzo jasne. Co to powoduje? Że jak szukamy czegoś, gdzie chcielibyśmy zmierzyć oświetlenie w, w tym parametrze średniej szarości, to takiego czegoś możemy nie znaleźć. Dlatego musimy mieć świadomość jakby rozpiętości takiego, rejestracji takiej sceny. Czyli ta piąta strefa, ta osiemnastoprocentowa szarość, to tutaj wziąłem sobie taką, takiego pomocnika, karteczkę, trochę się to odbija. To jest ten środek, ta piąta strefa. A nasz śnieg, nasz śnieg, ponieważ w systemie strefowym Ansela Adamsa nasz śnieg to jest strefa ósma i dziewiąta, tak? W systemie strefowym Adamsa podzielono całe spektrum jakby jasności na materiale od najjaśniejszej strefy, tak przepalonej, że po prostu przepalić się bardziej nie da, jako strefy dziesiątej, i tak czarnej, że po prostu prześwietlonej koszmarnie strefy zerowej. Czyli wewnątrz tego mamy dziewięć stref, w których w strefie pierwszej zaczynamy. Ona jest nieco tylko jaśniejsza od tej totalnie yy, niedoświetlonej yy, strefy zerowej, gdzie cokolwiek gdzieś tam widać te drgnięcie, tak, rejestracyjne, przy czym dopiero tak naprawdę użyteczna z punktu widzenia e, naszych potrzeb fotograficznych mm, jest strefa druga, bo w niej zaczynają się szczegóły. Tak? W strefie drugiej, w miejscach zacienionych pojawiają się szczegóły. Strefa pierwsza to to miejsce, gdzie mamy, nazwijmy to, punkt czerni, tak? Ale takiej rejestrowanej czerni. Natomiast strefa druga to są nasze, e, nasze szar- głębokie szarości z rozpoczynającą się szczegółowością. Strefy trzecia i czwarta to są po prostu jaśniejące szarości, takie, takie mm, przejście. Strefa piąta, czyli ta jasność e, mm, średnia. Strefa szósta to jest tak naprawdę na przykład strefa rejestracji białej skóry człowieka, tak, ale takiej e, mm, jakby nierozświetlonej, tak? Strefa siódma to jest strefa rozświetlonej na przykład skóry, tak? Na, jeśli mówimy o portrecie. I strefa ósma to jest nasza rejestracja w naszych e, jasnych światłach. I strefa dziewiąta, miejsca, gdzie mamy e, najwyższe światła, tak? Te światła, w których e, jakby kończy się e, możliwość rejestracyjna materiału. No. I teraz zobaczmy, jak wygląda to zimą, tak? Zimą generalnie my będziemy się odnajdować właśnie w tej, y, tych strefach górnych, tak? Czyli tych strefach mocno naświetlonych. Czyli jeśli mamy światłomierz, który wyskalowany jest na osiemnastoprocentowe odbicie i to jest strefa piąta, czyli średnia szarość, i my mierzymy praktycznie biały świat, to my mierzymy go i on byłby na naszym materiale sprowadzony w konsekwencji do tej średniej szarości. A my chcemy, żeby on był tak naświetlony, żeby on oddawał szczegóły w bielach. Więc my musi, musimy dać poprawkę, tak? I to taką poprawkę rzędu e, przynajmniej dwóch jednostek, żeby przesunąć e, z tej średniej szarości ku bielom. Półtorej działki, dwie działki to jest to, co musimy jakby przesunąć. Ja to może pokażę, że tak na, no, e, obrazowo po prostu musimy tę naszą średnią szarość rozjaśnić doświetleniem Do bieli, tak? Do tych bieli, które mają w sobie szczegóły. Oczywiście fotografowanie śnieżnego krajobrazu to też jest tak, że my musimy w tym świecie, który, no zobaczcie, że uciekamy tylko z tej całej skali rejestracyjnej, uciekamy w jej taką górną część. No dobra, i tam musimy sobie znaleźć wielość walorów, my musimy tam poszukać kontrastów, bo fotografia czarno-biała generalnie opiera się na grze kontrastów i plam, więc musimy zaostrzyć to nieco. Jak to się robi? Robi się to takim prostym urządzeniem, najprostszym na świecie, filtrem pomarańczowym. Filtr pomarańczowy po prostu powoduje, że w, w, w śnieżnym krajobrazie podkręci nam kontrasty pomiędzy tymi poszczególnymi tonami bieli. Rozjadą nam się one troszeczkę szerzej. Dzięki temu, bo on zamyka niebieskości, tak? A i dzięki temu można rozszerzyć e, skalę rejestracji. Też spowoduje, że w takim krajobrazie mm, zimowym udramatycznimy niebo, tak? Bo jak przymkniemy możliwość rejestracji koloru niebieskiego, a on jest jakby dopełnieniem pomarańczy, to pojawi nam się uwydatnienie rysunku chmur. A zatem nasz ten taki krajobraz zimowy zyska na, na tym, że jest ciekawszy, tak? Można, no czyli jakie mamy założenia? No musimy po pierwsze wyjść w dzień, w którym świeci światło. Tak, bo jak pójdziemy na śnieżne zdjęcia, w którym mamy miękkie oświetlenie, to nie będziemy widzieć reliefów, nic się nie pojawi jako cień. Będzie generalnie szapa, szara papa. To nie jest dobry pomysł na zdjęcia śnieżne. Musi świecić światło, musi być to dzień stosunkowo słoneczny. Najfajniej jakby to był dzień nie z patelnią, czyli z takim czystym niebem, które smali po prostu twardym światłem, bo nie mamy wtedy ciekawego nieba. Jeśli mamy taki dzień, jak jest to na przykład dzisiaj, a mówimy tu o środzie, który to dzisiaj? dziewiętnastego, środzie dziewiętnastego lutego, to w mojej okolicy dzisiaj jest fotograficzny dzień. To znaczy świeci słońce, jest trochę śniegu na polach i e, są piękne chmury na niebie, które się przetaczają, tworząc różne kształty. Żeby to wszystko zarejestrować, musimy podkręcić niebo i kontrasty na, w bielach na śniegu przy użyciu filtra pomarańczowego i skompensować dodatnio ekspozycję na plus. Półtorej plus dwa mniej więcej. Warto jest na próbę też, bo różne są jakby reakcje filmu na te e, filtrowanie i e, kompensację. Można zrobić na przykład więcej naświetleń niż jedno, tak? Czyli naświetlić e, plus jeden, plus półtora i plus dwa tego samego motywu, tak żeby trafić w, w ten punkt, który nas interesuje. I to sprowadza nas do początku tej opowieści, ponieważ Państwu chciałem to opowiedzieć, ponieważ mam takie swoje jedno zdjęcie, które zrobiłem w dwa tysiące siódmym roku, zimą dwa tysiące siódmym na dwa tysiące ósmy, które bardzo lubię. Jest to zdjęcie mojego psa, który już odszedł, dawno zresztą, Suki Diuny, która była dalmatyńczykiem, a zatem ps-, psem białym w czarne plamy, tak? Klasyka black and white, tak? E, fotografii. Więc e, umieściłem ją, to znaczy poszedłem na spacer z tym psem e, w śnieżny dzień, e, w takie przyjemne miejsce, to jest na południe od Olsztyna, znajduje się Jezioro Kielarskie i tam są takie ładne kawałki krajobrazu. I śmigaliśmy sobie tam po okolicy i udało mi się, bo to był bardzo ruchliwy pies i niekoniecznie łatwo dawało się go fotografować, sfotografować jak y, mm, stoi na śniegu bokiem do, pada, do świecącego słońca, rzucając cień na mm, śnieg i samemu ten pies, sam ten pies też jest czarno-biały, więc jakby taka no, trudna fotograficznie zabawa. I tutaj był użyty przeze mnie filtr pomarańczowy, film Foma sto, kompensacja ekspozycji była realizowana, z tego co pamiętam, chyba plus dwa. I robiłem to aparatem Minolta X D siedem, tak, tym tutaj. I ta Foma setka plus filtrowanie to nie był najlepszy, najszczęśliwszy wybór, bo e, było mi trochę ciężko z takimi sensownymi parametrami, tak? Bo ten filtr zabiera półtorej działki, czasami do dwóch yy, przysłony, tak? Czyli odejmuje nam światła. Zimą, mimo tego, że wszędzie mamy jasno, yy, to yy, tego światła po prostu nie jest zbyt wiele, tak? Do tego musiałem dołożyć na kole tutaj, tutaj jest co pełną działkę, kompensację plus dwa, tak? Czyli filtr zabrał i ja musiałem dołożyć kompensację plus dwa, która polega na, jeśli mamy pierwszeństwo przysłony, ta kompensacja polega na wydłużeniu czasu naświetlania. I ja pamiętam, że miałem straszną zagwozdkę, żeby to sfotografować na parametrach, które pozwalają e, zrobić nieporuszone zdjęcie, tak? Ponieważ no, nie było to, to zbyt proste. E, z tego, co pamiętam, to czas był to pomiędzy jedną sześćdziesiątą a jedną sto dwudziestą piątą, tak gdzieś tam e, się to kręciło na e, przysłonie pięć i sześć. E, przy czym mm, zdjęcie jest na granicy poruszenia. I teraz dlaczego też na granicy poruszenia? Ponieważ wiecie, no pies y, ma swoją wysokość, tak? I to jest taka wysokość, no na przykład można powiedzieć akurat dalmatyńczyk to jest wysokość chodzącego małego dziecka, więc my, ja musiałem przyjąć pozycję fotografowania, to był jakiś przyklęk, jakieś takie kombinacje, nie do końca stabilna to była, bo tam był śnieg, bruzdy jakieś, tak? No, no była to kombinacja. Z dzisiejszej perspektywy powiem, że lepszy do tego zdjęcia byłby aparat, który ma wizjer w postaci kominka, że można by było spojrzeć w kominek od góry, tak, mieć aparat w niższej pozycji i celować po prostu wygodniej. Tam to, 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 to było bardziej karkołomne. Ale jeszcze raz Państwo spójrzcie na to zdjęcie. W mojej ocenie to jest skan z negatywu. W mojej ocenie hmm, chyba było warto. Eee, I jak widzicie, to jest przyczynek do tego, żeby dalej kontynuować opowieści i też rozważania na temat parametrów właściwych do dobrego naświetlenia materiału i też drugi, drugi poruszyć faktor, czyli filtrowanie, czyli coś, co filtrowanie kolorowe, czyli coś według mnie, co definiuje zaawansowaną fotografię czarno-białą.
Serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję za polubienia, dziękuję też za to, że subskrybujecie mój kanał, bo tak jak patrzyłem dzisiaj, to czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu subskrybentów było zainteresowanych tą, tą tematyką, którą Państwu prezentuję. Serdecznie dziękuję jeszcze raz. Do spotkania.